Mogę ci jakoś pomóc? Nic nie rozumiem. Może spróbuj mi to jakoś wytłumaczyć. Chcesz, żebym za tobą poszedł? Cóż, chyba nie mam wyjścia. Jesteśmy na miejscu? Pozwól mi się rozejrzeć. Na tej półce jest coś, co sprawi, że zaczniesz mówić. W takim razie wejdę tam. Może chodziło mu o tę butelkę.